Moi drodzy, dzisiaj dzień miłosierdzia. Macie przystąpić do sakramentu pojednania i pokuty. I ten dzień wpisuje się wspaniale w obchodzony akurat w tym roku rok miłosierdzia. Zabrzmi to może paradoksalnie, co powiem, ale nie ma miłosierdzia bez doświadczenia swego grzechu i swojej słabości. Bo trzeba czasem właśnie upaść, by zrozumieć, że po pierwsze sami nie jesteśmy w stanie z tego się wyzwolić i powstać, a po wtóre właśnie wtedy, kiedy jest ta chwila słabości, potrzebujemy bardzo, by nas ktoś do siebie przygarnął. Potrzebujemy miłości. I wtedy doświadczenie tej miłości jest szczególnie wielkie, wspaniałe. Właśnie dlatego, że wiemy, że ktoś nam przebaczył. Jeśli mówię, że ktoś, to oczywiście mam tutaj na uwadze przede wszystkim Pana Boga. Jakże nie wrócić tutaj także do przypowieści Pana Jezusa o synu marnotrawnym. To jest właściwie przypowieść bardziej o ojcu, który czeka na powrót syna. Syna, który odszedł, który roztrwonił majątek, który potem upodlił się, żyjąc jak zwierzęta, bo to mu dawano do jedzenia. Czekał. A jak zobaczył, że syn idzie, wybiegł na spotkanie. Nie czekał na tłumaczenie, na przeprosiny. Po prostu cieszył się, że syn jest. Że go można do siebie przygarnąć, co więcej jeszcze można mu z tej to wielkiej radości wyprawić ucztę jemu i całemu domowi i przyjaciołom. To jest właśnie doświadczenie miłosierdzia. Potrzebujemy tego wszyscy. Ale chciałbym wam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy. Ten rok miłosierdzia, który ogłosił Ojciec Święty Franciszek, ma hasło miłosierni jak Ojciec. Tu nie chodzi tylko o to, żebyśmy my, każdy z nas, miłosierdzia ze strony Pana Boga doświadczył. Oczywiście jest to bardzo ważne i w jakiejś mierze fundamentalne. Ale chodzi o to, żebyśmy my wobec siebie nawzajem byli miłosierni. Tak dobrzy, tak przebaczający, jak Pan Bóg, który nam zawsze przebaczy. I to mamy całkowitą pewność, że przebaczy, ilekroć do Niego zwrócimy się z prośbą o przebaczenie. Z wyrazami żalu i chęci, by na przyszłość było lepiej.
Więc tak mamy sobie przebaczać nawzajem. Zresztą w tym się spełnia to, co prosimy Pana Boga w modlitwie, jakiej nas nauczył Pan Jezus. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nieraz trudno jest przebaczyć, zwłaszcza tym, którzy nas czymś dotknęli, obrazili, poniżyli, wyśmiali. Sami wiecie, nie jest to łatwe, a zdarza się. Niech ten rok miłosierdzia, jubileusz Wielkiego Miłosierdzia będzie dla was taką wspaniałą okazją, żeby być miłosiernymi jak Ojciec. A w ogóle was zachęcam, nie tylko dzisiejszego dnia, ale być może przy okazji tego, co dzisiaj będziecie przeżywać, żebyście poszli do kościoła w waszym Piotrkowie, gdzie jest brama miłosierdzia i przez nią przeszli. Doświadczając także w tym wymiarze jakby symbolicznym i zewnętrznym, przechodzimy przez tę bramę, by spotkać Ojca, który jest w niebie, który nam przebaczy i który nas uczy, jak innym przebaczać. Każdego dnia musimy. Szczęść wam Boże, nie traćcie w tym odwagi.